Na dzisiejszej konferencji podczas dyskusji panelowej o siedmiu trendach technologicznych, które zmienią przyszłość, wywiązała się bardzo ciekawa dyskusja i myślę, że bardzo interesujące wnioski z perspektywy firmy technologicznej to umiejętność łączenia i współpracy środowiska biznesowego, firm technologicznych, jak i akademickiego, zwłaszcza w obszarze badań i rozwoju, dlatego że z połączenia tych kompetencji, z połączenia również tego zapotrzebowania od strony klientów firm takich jak Microsoft, tworzą się bardzo ciekawe obszary innowacji. Od wspominanych tutaj technologii takich jak telemedycyna i cyfrowe zdrowie, po nowoczesne technologie w obszarze produkcji rolnej i rozwiązania takie jak na przykład FarmBeats, czyli monitorowanie produkcji rolnej, jak i przede wszystkim ten elementy ludzkie i zmiany pokoleniowej, które mają wpływ na to, że młodzi ludzie, którzy przychodzą do firm takich jak Microsoft, chcą, żeby ich praca miała głębszy cel i sens. I oni szukają go w projektach, które realizujemy dla klientów, szukają go dołączając do poszczególnych zespołów tworzących produkty i możliwość współpracy i wyjścia poza taką strefę komfortu i uczenia się nowych kompetencji właśnie w obszarze zrównoważonego rozwoju. Ja sama to obserwuję wśród moich koleżanek i kolegów. To jest ten trend przyszłości, który w mojej ocenie pomoże nam wdrażać i praktycznie stosować pewne technologie, o których w tej chwili mówimy na świecie.